Cześć!
Wielki Post to czas duchowego oczyszczenia, pracy nad sobą, czas na rekolekcje.
Recolligere to po łacinie zbierać na nowo, powtórnie.
Termin wszystkim nam znany, chociażby poprzez rekolekcje w parafiach czy wspólnotach.
Ale czym tak naprawdę są rekolekcje i po co je przeżywamy? O tym w dzisiejszym odcinku.
Jesteś gotów stać się niczym dla świata. Jesteś gotów stać się wszystkim dla Boga. Zaprzyj się samego siebie, idź prosto po krętych drogach. Jesteś gotów, jesteś gotów, jesteś gotów, jesteś gotów.
Po co przeżywamy rekolekcje?
Rekolekcje to jest taki specjalny czas, żeby trochę odciąć się może od rzeczywistości, od życia i jakby w sposób taki szczególny przyjść do kościoła, czy właśnie pojechać, bo są różne formy rekolekcji i spędzić ten czas z Panem Bogiem i jakby tak jeszcze bardziej może wkręcić się w tą relację, przeżyć to szczególnie, właśnie skupić się na tych treściach, które są właśnie na rekolekcjach.
Rekolekcje kojarzą nam się z czasem Wielkiego Postu, Adwentu, czy poza tymi okresami też możemy skorzystać z takiej opcji jak rekolekcje?
Oczywiście są rekolekcje na przykład dla bierzmowanych, to jest bardzo znana forma. Są na przykład rekolekcje też wspólnotowe, każda wspólnota ma swoje rekolekcje. Przeżywa je tam właśnie danym czasie, kiedy organizują, czy też w takim swoim toku formacji własnej. Są też na przykład rekolekcje bardzo znane ignacjańskie, to właśnie są rekolekcje w ciszy. Ludzie właśnie się często wybierają na nie, to takie już dla mnie bardzo hardkorowy poziom rekolekcji jest. No, są oczywiście, to tak jak powiedziałeś, rekolekcje adwentowe i wielkopostne, ale one też mogą przybierać różne formy. Poza też takimi rekolekcjami są na przykład kursy ewangelizacji, które też są na danym poziomie odpowiednim formacji i no, jest bardzo duży rodzaj tych rekolekcji do wyboru.
Powiedziałaś o rekolekcjach w ciszy. Ludzie coraz częściej wybierają właśnie tą opcję. Dlaczego?
Mi się wydaje, że jest to dla nich taki dobry czas na to, żeby bardzo dużo rzeczy przemyśleć. Są sami, jest Pan Bóg, jest Pismo Święte, jest Słowo i to otoczenie, w którym są, nie rozprasza ich, tak? Bo każdy jest skupiony na tej indywidualnej relacji z Panem Bogiem, więc myślę, że to jest dla nich taki najlepszy czas, żeby właśnie wrócić może często do relacji, ale też ją pogłębić.
I też taki czas, żeby odciąć się trochę od internetu, bo żyjemy w takim świecie, że bodźce otaczają nas z każdej strony i to jest też taki dobry moment, żeby właśnie odciąć się i żyć tu i teraz.
Mamy różne formy rekolekcji, chociaż w większości z nas rekolekcje kojarzą się z tymi parafialnymi jednak. Ale skąd wiedzieć, które wybrać dla siebie? Bo wachlarz jest bardzo duży.
Na pewno trzeba wiedzieć, czego się chce i też na jakim się jest poziomie jakby w wierze, że tak to nazwę, bo chodzi o to, że oczywiście można się porwać z motyką na księżyc i no tak jak dla mnie, ja wiem po sobie, że rekolekcje w ciszy gdzieś tam, które trwają tydzień czy dłużej, no to byłyby czymś bardzo trudnym, tak? Więc najpierw wydaje mi się, że warto jest wybrać taki rodzaj rekolekcji i taką formę, która na przykład jest dobrana do wieku, która jest też dobrana do zainteresowań. Trzeba wiedzieć, czego się chce, tak? Trzeba wiedzieć, czy na przykład interesuje mnie relacja z Panem Bogiem do pogłębienia, czy chcę na przykład od podstaw wszystko, tak? Od początku poznać na przykład, jak się medytuje Pismo Święte, w ogóle na przykład wejść w kerygmat, to jest ważne.
Po czym poznać, że potrzebuję rekolekcji?
Na przykład teraz jesteśmy w okresie Wielkiego Postu i myślę, że to jest taki czas, że szukamy tej przestrzeni właśnie do zamknięcia się gdzieś w swojej izdebce i tej modlitwy, ale to może też nie wystarczyć i wtedy właśnie potrzebujemy czegoś takiego wspólnotowego.
Dla mnie rekolekcje to jest taki czas bardzo mocny ładowania baterii. To ja się czuję trochę jak taki telefon przypięty właśnie do ładowarki wtedy i wiem już, widzę to po sobie, jakby już znam siebie też i wiem, że po prostu bardzo trudnym czasem jest na przykład takie okolice października, listopada, kiedy wraca się do tej rzeczywistości też nauki, szkoły.
No i jesień od razu przy okazji.
I jest jesień, tak, więc też jest no, dużo mniej energii i było lato, wakacje, tak robiło się dużo rzeczy, a tutaj jest taki trochę spadek formy.
<laughs>
I no też ja mam tak właśnie zawsze, Od, nie wiem, 5 lat, że wiem o tym, że potrzebuję po prostu takiego czasu spotkania się z ludźmi i też tego, żeby to ktoś mówił do mnie i wprowadzał nowe treści w moje życie, a nie żebym tylko ja prowadziła ten dialog z Panem Bogiem.
A czy zdarzyło się może tak w waszym życiu, że podczas rekolekcji Pan Bóg tak powyprostowywał pewne rzeczy, porozwiązywał jakieś trudności?
Zdecydowanie tak było. Ja na rekolekcje dla kandydatów do KSM-u, to był okres, kiedy byłam już w liceum, to było po pierwszej klasie liceum, ale to był dla mnie trudny czas właśnie z tych względów szkolnych, bo musiałam zmienić szkołę, byłam bardzo niepewna co do moich wyborów, czy to jest na pewno moje miejsce. No byłam też wtedy bardzo nieśmiałą osobą i bardzo dużo rzeczy mnie wtedy przytłoczyło, głównie tych szkolnych. I to był ten okres, kiedy ja po prostu rozkwitłam w jakimś stopniu i dało mi też taką pewność siebie, to przede wszystkim jako osoby, że potrafiłam też właśnie nawiązać tą relację z drugim człowiekiem. Na rekolekcjach po prostu jesteś sobą. Nie ma czasu właśnie, żeby udawać, gdzieś trochę się chować i tak dalej, tylko po prostu jesteś z drugą osobą, z drugim człowiekiem i musisz też z siebie dać po prostu. Więc to był też taki czas, kiedy dużo się wyprostowało w takim sensie moim, ale też właśnie tym szkolnym, kiedy dostałam takie poczucie od Pana Boga, że to jest to właśnie miejsce, gdzie powinnaś być, ta szkoła jest dla ciebie dobra i po prostu idź dalej w tym kierunku.
No ja na przykład mam takie doświadczenie, że przeszłam trochę taką pustynię w wierze. Myślę, że to, co mi pomogło ją przejść, to na pewno było to, że no już jestem gdzieś tam uformowana i wiem o tym, że ten Pan Bóg jest, ale no bardzo ciężko mi było z Nim nawiązać jakąś relację. I pojechałam na jedne rekolekcje i tam zostałam wyznaczona do przeprowadzenia czuwania o miłości Bożej. No i ja sobie tak myślę, jak ja mam przeprowadzić to czuwanie o miłości Bożej, kiedy ja nie słyszę Pana Boga już od kilkunastu dni, tak? Ja mam problem z tym, żeby wejść w jakąś głębszą relację z Nim. I pamiętam wtedy, no wyszłam z tego czuwania na chwilę i przyszedł do mnie ksiądz i wystarczyła krótka rozmowa o tym, że Olka, Pan Bóg Cię kocha, naprawdę Cię kocha i otwórz teraz słowo i przeczytaj. No i Ty jesteś mój syn umiłowany, no i <laughs> tak, i gdzieś tam zaczęło to pomału wracać, tak? Poszłam już normalnie na adorację, byłam w stanie się skupić, tak? Bo wcześniej wszystko mnie bardzo rozpraszało, gdzieś tam, nie wiem, każdy szloch jakiś, ktoś się przesunął gdzieś, to wszystko skupiało moją uwagę, a nie to, że Pan Jezus teraz jest tutaj ze mną i mogę do Niego po prostu mówić, więc było mnóstwo takich sytuacji, gdzie pewne rzeczy się wyprostowały, gdzieś tam Pan Bóg pomógł pokierować relacjami czy sytuacjami.
Czy w ciągu kilku dni rekolekcji da się ogarnąć ten cały nasz duchowy rozgardiaż, bałagan taki, który jest w tym naszym życiu?
No ja uważam, że tak, dlatego że na przykład rekolekcje kandydackie Główną tematyką tych rekolekcji jest kerygmat, więc idziemy punkt po punkcie przez kerygmat, tak? I to dotyka tych bolących nas kwestii, tak? Tego, co gdzieś tam w nas siedzi i ciąży, więc uważam, że tak, no bo sama tego doświadczyłam i no gdzieś tam też spotykamy się z takim feedbackiem od uczestników rekolekcji, że bardzo rekolekcje pozwoliły poukładać im pewne sprawy. Oczywiście nie zawsze to jest wszystko, tak? Bo no to też duży trud by był, gdyby wszystko nagle się udało poukładać, ale są kwestie, na które jest łatwiej spojrzeć, no i które zaczynają się prostować.
I też myślę, że po tym czasie rekolekcji właśnie, kiedy możemy sobie już uzmysłowić pewne rzeczy, poukładać w miarę, no to potem niezbędne jest jakby to formowanie się we wspólnocie, bo jeden tydzień, tak,
Ciągła praca.
Ono jest takim dopełnieniem tego wszystkiego, tak.
dokładnie, jeden tydzień może jakoś właśnie pomóc, ogarnąć, spojrzeć na to trochę z innej perspektywy, ale potem musi wejść taka nasza solidna praca, współpraca z Panem Bogiem, żeby to wszystko po prostu szło ku dobremu.
Co Wam daje udział w rekolekcjach?
No dla mnie to na pewno jest czas takich relacji, pogłębienia właśnie ich, spotkania z ludźmi, bo to jest dla mnie bardzo ważne, budowania wspólnoty, no ale właśnie to jest takie ładowanie baterii, bo jak się widzi, że poza tobą jest jeszcze naście innych osób, które też tego chcą i chcą się rozwijać i po prostu chcą czegoś więcej, no to po prostu no, aż uśmiech się sam rodzi na twarzy. Jak się widzi właśnie też szczególnie takie małe osoby, tak, które gdzieś tam się zna już kilka lat i pamięta się je jako takie bardzo wczesne, małe, niedojrzałe jeszcze dzieci, a teraz to są nasi prawdziwi liderzy, tak, osoby, które są w stanie i są gotów głosić Słowo Boże, mówić o tym, jakie piękne jest to życie właśnie we wspólnocie i jakie wartości mają po prostu. To jest bardzo, no, dla mnie wzruszające.
A dla Ciebie, Paulina?
Dla mnie to jest przede wszystkim taki znak, że Kościół żyje. I że jak widzę nasz dom rekolekcyjny, który jest pełny ludzi, czy to rekolekcje właśnie dla kandydatów, czy dla członków naszego stowarzyszenia, czy właśnie takie rekolekcje majowe, to jest dla mnie niesamowite, że ci ludzie dalej są i wbrew temu, co może teraz się dzieje na świecie, to my jesteśmy i działamy. To jest ta przestrzeń właśnie dla drugiego człowieka, ale przede wszystkim też dla Pana Boga, kiedy to ja mogę się naładować, mogę spędzić z nim dużo czasu, czy na właśnie adoracjach, czy właśnie podczas mszy świętej. I to jest też taki czas, żeby naładować siebie na maksa, żeby potem dawać siebie innym.
Rekolekcje to sposób na poznanie Boga poprzez doświadczenia i inne formy spotkania niż te, z którymi mamy do czynienia na co dzień.
Wachlarz rekolekcyjny jest bardzo duży. Jednym wystarczą rekolekcje w parafii, inni potrzebują ciszy, a jeszcze inni dużej ilości śpiewu.
Bogactwo rekolekcyjne pozwala odnaleźć swój sposób na spotkanie z Bogiem, więc wybierzcie opcję, która jest najlepsza dla Was.
A my widzimy się już za tydzień.